Ludzie tu chodzą, tu nawet i strach trochę, nie będę jechał sobie. Tak z 60 bezpiecznie. Dobra, można trochę szybciej, o tak z 60, 65 jak będę jechał, to na pewno się nic nie stanie. Ale w środku, zobaczcie, też ma mocno. O cholera jasna. Kurde, przecież ja jestem poszukiwany. Dobra, dobra, nie, dobra, ale zatrzymam się. Nie, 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 spokojnie, co on tu jedzie już? Spokojnie, to cię przecież nie uciekam. Nie ma problemu, chłopie, nie ma problemu żadnego. Ja pierdzielę, widzę. I co?
Spaliny w normie. Proszę przygazować. Dobrze, w normie.
No, normie, panie. Co pan myślał?
Proszę zgasić.
Ja mówię, on wszystko dobrze ma.
Poproszę jeszcze pana dokumenty. Dowód osobisty.
Dobrze, poczekaj pan, poczekaj, za chwilkę przyniosę.
Tak.
Poczekaj pan, tylko poszukam. Widzowie, cholera, przecież jak oni sprawdzą, a ja jestem poszukiwany na tej, bo ja spierdzieliłem z więzienia. Dobra, ale może on się nie kapnie, jak nie, i tak nie zauważył. Dobra, to ja mu dam. Proszę tutaj.
Dobrze, dziękuję panu Jarek. Dobrze. Proszę, oddaję, tylko do bazy będę musiał to wklepać.
Do jakiej bazy? O cholera, widzowie, jakiej bazy? Jak on wklepie do bazy, to mi wyskoczy, że jestem poszukiwany, ale poczekajmy jeszcze, może to nie o to mi chodzi. Może o coś innego, że tam po prostu jakoś spisać musi? Nie wiem, poczekajcie.
Ręce do góry.
Co się stało?
Ręce do góry, jest pan poszukiwany. Ręce do góry.
Spokojnie, spokojnie, już, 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 chwileczka.
Ręce do góry, będę strzelam.
Nie, nie, nie strzelaj, chłopie! Spokojnie, spokojnie!
Wsiadaj.
Cholera, dobra, widzowie, uciekamy. Światła szybko włączę, tylko żeby przepisowo. Dobra, spierdzielamy, tylko gdzie mam tu uciec? W stronę komisariatu. Jedzie! Jedzie, widzowie, jedzie! W jakąś drogę, żeby udało mi się... Jadę? Nie, chyba nie. O nie! Jedzie! Jedzie, widzowie, jedzie! <laughs> Nie mogę się zatrzymywać, no ja głupi jestem. Po co ja się zatrzymuję? O cholera! Chłop zapierdzielił drzewo. Stój!
Wsiadaj.
Chłopie, uspokój się!
Wsiadasz.
Ja pierdzielę. Nie, jak zaraz zaczął strzelać, to będzie problem. Wiecie, nie wiem, czy to w Stanach tak chyba jest, że już za którymś tym, to można zacząć strzelać. Ja nie wiem, jak to jest w Polsce. Ja lepiej, oj, oj, oj. Lepiej gaz do dechy, wjeżdżamy koło Dziusia i wjeżdżamy szybko na podwórko. Szybko, szybko. Cholera, ja pierdzielę, zaraz się rozwalę jeszcze tym. Nie, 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 ja go dopiero kupiłem. Dobra, o, ogień, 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 tu wyjadę. Wyjadę pomiędzy te krzaki, pomiędzy rów. Dobra, mam ich tam? Są tam? Brama, kurde, brama zamknięta jest! Szybko łąką. Łąka, łąka, łąka. Dobra, zajeżdżamy za ten. Za plecy. Stawiamy go tu za murem. Dobra, światła jadą? Sprawdźmy.
Zauważy. Czekaj, ja będę obserwował, ale powiedzcie, że akcja była dobra, bo dobrze się tym samochodem ucieka. Jadą, jadą. Dobrze się tym jadą, szukają cały czas. Patrzcie. Tu kucnę sobie za rogiem. Ty, skręcił tam. Skręcił do Dziusia. Skręcił do Dziusia, może myśli, że ja tam gdzieś. O kur... Widzowie. O cholera. Jest on tu gdzieś na podwórku? Pojechał. Jedzie dalej. Jedzie dalej.